Wyjaśnimy teraz po kolei, co dzieje się w naszym programie. Na samym początku informujemy o tym, że chcemy użyć biblioteki Allegro. Zauważmy, że nie dołączamy już tutaj biblioteki iostream, która służy do standardowego wczytywania i wypisywania liczb, ponieważ tutaj no, korzystamy z okienek tej biblioteki. Dalej mamy dwie stałe, szerokość i wysokość, które odpowiadają za rozmiary okna, które jest tworzone właśnie na potrzeby tego programu. No i później mamy funkcję main, w której używamy różnych elementów biblioteki. Może zanim zaczniemy wgłębiać się w szczegóły, to opowiedzmy, na, spójrzmy na nią tak trochę z lotu ptaka, spójrzmy tak globalnie. Po pierwsze używamy wielu funkcji deklarowanych przez bibliotekę, czyli to jest tak, że no my nie musimy już ich pisać, ktoś już je za nas napisał. I wszystkie te funkcje rozpoczynają się od takiego przedrostka A L. No więc tu mamy jakąś funkcję, tu mamy funkcję i tak dalej. Mnóstwo funkcji. Poza tym używamy także typów deklarowanych w bibliotece Allegro. No i tymi typami jest Allegro Display, czyli typ y, służący do pamiętania y, okna, i Allegro Keyboard State, który jest, służy do pamiętania tego, które przyciski zostały wciśnięte przez użytkownika. I mamy też wreszcie, również rozpoczynający się od słowa Allegro, stałą Allegro Key Escape, która reprezentuje przycisk Escape. No jest jeszcze jeden ważny szczegół techniczny, mianowicie wiele funkcji z biblioteki Allegro przyjmuje jako parametry albo zwraca w wyniku nie zmienne, tylko wskaźniki na zmienne. Co to jest? No, możemy to sobie wyobrazić tak, że jak mamy jakąś zmienną, to ona znajduje się w jakimś miejscu pamięci komputera. I wskaźnik na tę zmienną, tak zwana zmienna wskaźnikowa, pokazuje, zapamiętuje, w którym miejscu pamięci ta zmienna się znajduje. Tak naprawdę wcześniej nie potrzebowaliśmy używać wskaźników, one są bardziej typowe do języka C, czyli no wciąż używanego poprzednika języka C plus plus, niż do samego języka C plus plus. No ale tutaj musimy to troszeczkę wyjaśnić. No więc tak, funkcja alCreateDisplay zwraca nam nie okno, tylko wskaźnik na okno. I jeżeli teraz chcemy zapamiętać, zadeklarować gdzieś zmienną będącą wskaźnikiem na okno, czyli nie samą zmienną okno, tylko zmienną pamiętającą adres tego miejsca w pamięci, gdzie jest okno, to przed nazwą tej zmiennej umieszczamy gwiazdkę w deklaracji. I tak to zrobiliśmy tutaj. Z drugiej strony, jeśli mamy zwykłą zmienną, no tu jest zwykła zmienna, ale typu właśnie stanu klawiaturowego, i mamy funkcję, która przyjmuje zamiast tej zmiennej, przyjmuje wskaźnik na tę zmienną, to żeby tak zrobić, to musimy przed nazwą tej zmiennej umieścić znaczek ampersand. To wtedy to, to, to całe wyrażenie oznacza wskaźnik na zmienną o nazwie klawiatura, czyli no adres w pamięci, gdzie ta nazwa, gdzie ta zmienna się znajduje. No i podobnie tutaj ta funkcja również przyjmuje w parametrze wskaźnik na ten obecny stan klawiatury, no i dlatego też musieliśmy tutaj umieścić ampersand.
Nie będziemy tego może bardzo dokładnie wyjaśniać, może tylko jedna wątpliwość, która mogłaby się pojawić, no bo tak naprawdę tutaj deklarujemy zmienną o nazwie klawiatura, a czy nie moglibyśmy zadeklarować tutaj od razu wskaźnika na klawiaturę i wtedy już nie pisać tutaj tych ampersandów, które tutaj mieliśmy. No otóż nie bardzo. Wskaźnik ma sens tylko wtedy, gdy jakaś zmienna, gdy wskazuje na jakąś zmienną, która faktycznie jest w pamięci. A w tym momencie deklarujemy wskaźnik, ale on na nic sensownego nie wskazuje. Tutaj w przypadku okna zapisaliśmy sobie, na co wskazuje ten wskaźnik, no ten wskazuje na wynik tej funkcji. A tutaj on na nic sensownego nie wskazuje, no i wtedy te funkcje zakończyłyby się błędem, gdyż przyjęły, dostałyby wskaźnik, który na nic nie wskazuje. Więc możemy wycofać te zmiany i iść dalej. To może teraz już przyszła pora, żeby wyjaśnić po kolei, co się dzieje w programie. Warto zaznaczyć, że wiele z tych elementów, które tutaj są, to są takie elementy standardowe, gdy tak naprawdę będziemy pisali wszystkie programy używające biblioteki Allegro, to tak naprawdę będziemy używali większości z nich, więc one się będą w kółko przewijać, tak naprawdę w postaci niezmienionej. No na początku mamy funkcję, która inicjalizuje użycie biblioteki. No i musimy jej użyć, żeby w ogóle móc cokolwiek robić z biblioteką. Później dalej w tej linijce mamy to, co już mówiliśmy, czyli funkcja alCreateDisplay, która tworzy okno o danej szerokości i wysokości i daje wskaźnik na to okno, który zapamiętujemy w zmiennej wskaźnikowej wskazującej na elementy typu Allegro Display. Dalej mamy funkcję bez parametrów Allegro Install al Install Keyboard, która instaluje klawiaturę, czyli pozwala nam używać klawiatury w tym programie. No to będzie po to, żeby móc zakończyć program przyciskiem Escape. I dalej mamy zmienną klawiatura, która jest typu Allegro Keyboard State i ona przechowuje bieżący stan klawiatury, czyli to, jakie przyciski zostały wciśnięte przez użytkownika. Kolejna instrukcja, Clear to Color, ustawia kolor całego okna na dany kolor. To, jaki to jest kolor, jest specyfikowane w środku. My może jeszcze to odłóżmy na za chwilę, opowiemy o tym za momencik, jak ten kolor jest tutaj specyfikowany. Następna funkcja, Flip Display, powoduje, że wszystko, co narysowaliśmy, pojawia się rzeczywiście w oknie. Czyli ten kolor żółty, który tutaj ustawiliśmy, rzeczywiście się wyświetli na ekranie. Następna funkcja, GetKeyboardState, pobiera obecny stan klawiatury, czyli to, co w danym momencie wcisnął użytkownik. I zapamiętuje ten stan klawiatury pod zmienną klawiatura. To wszystko, co tutaj wykonujemy, jest wykonywane w pętli do while. Tak? Pętla do while polega na tym, że najpierw wykonujemy wnętrze pętli, przypomnijmy, a potem sprawdzamy warunek. Jeśli warunek jest prawdziwy, prawdziwy, to dalej możemy wykonywać tę, to wnętrze pętli. No i tutaj warunek jest taki, że nie został naciśnięty przycisk Escape, tak? Czyli funkcja alKeyDown sprawdza, czy został naciśnięty dany przycisk i tu podajemy, jaki to jest przycisk. No i mamy zaprzeczenie tego, czyli wykonujemy tę pętlę tak długo, aż zostanie wciśnięty przycisk Escape.
Na samym końcu mamy y, niszczenie okna, czyli tak naprawdę usuwamy to okno, żeby przestało się wyświetlać. Czyli ten program wykonuje się tak długo, aż użytkownik, czyli, czyli ta pętla właściwie się wykonuje tak długo, aż użytkownik wciśnie przycisk Escape. No i taki był nasz cel. Gdyby nie to, to tak naprawdę nie dałoby się w żaden sposób zamknąć tego okna. No i teraz jeszcze słowo na temat tego, co to jest za funkcja ta tutaj. Mianowicie wszystkie kolory wyświetlane na ekranie monitora są zmontowane jako suma trzech tak zwanych barw podstawowych. Te barwy podstawowe to czerwony, zielony i niebieski, czyli R G B. To jest troszeczkę inny zestaw barw podstawowych niż ten, który zazwyczaj rozważa się w szkołach. No, ten w szkołach rozważa się tak naprawdę, on wynika z malarstwa i tak naprawdę ze względów historycznych go się tak rozważa. Więc teraz w każdym parametrze tej funkcji podajemy, jakie ma być natężenie danej, danej barwy podstawowej w całym kolorze. No i to jest tak, że możemy to sobie wyobrazić, że pada światło czerwone, światło zielone i światło niebieskie i teraz pytamy się, w jakim procencie który typ światła ma, ma padać na ekran. No i w tym przypadku, ponieważ to jest od zera, czyli to oznacza, że w ogóle nie ma tego światła, do jeden, czyli to oznacza sto procent tego światła, no to to oznacza, że mamy sto procent światła czerwonego, sto procent światła zielonego i zero procent światła niebieskiego. No i widać, że z połączenia tych barw wychodzi barwa żółta, którą wyświetlamy. Gdybyśmy chcieli wyświetlić jakiś inny kolor, no to moglibyśmy jakoś tutaj pokombinować z tymi wartościami, powiedzmy w ten sposób. Jeżeli taki program zapiszemy, to powinniśmy zobaczyć kolor czerwony. No i rzeczywiście całe okno jest czerwone. Tak, jeżeli byśmy chcieli wziąć wszystkie trzy barwy naraz, to z połączenia wszystkich trzech kolorów światła otrzymuje się po prostu światło białe, więc tak naprawdę okno jest wyświetlane w kolorze białym. No, moglibyśmy sobie tutaj jeszcze pokombinować z tymi barwami. W każdym razie, no, tak naprawdę można powiedzieć, że te wszystkie liczby, te od zera do jeden, są przekonwertowywane do liczb od zera do dwieście pięćdziesiąt pięć, gdzie zero oznacza minimum, a dwieście pięćdziesiąt pięć oznacza maksimum. No ale tutaj wygodniej nam było to podawać w taki sposób procentowy. No i polecamy jeszcze chwilę pokombinować z tymi współczynnikami, zobaczyć, jak wyświetlić okno na przykład czarne, a jak wyświetlić okno pomarańczowe. I ta funkcja zwraca w wyniku ów kolor, no i ten kolor jest używany do tego, żeby całe to okno, które mamy, wypełnić właśnie tym kolorem. To było wyjaśnienie tego podstawowego programu, na którym będziemy bazować. I tak naprawdę właściwie tego programu już nie będziemy modyfikować tego, co tu jest napisane, natomiast będziemy dodawać nowe elementy, gdyż będziemy chcieli wprowadzić do tej aplikacji trochę życia.